Cześć, witam was wszystkich bardzo gorąco i serdecznie. Z tej strony Cris. Dziś mamy pierwszy odcinek z serii Far Cry 2. Tak sobie pomyślałem, w zasadzie powinienem wam się z czegoś wytłumaczyć, ponieważ nagrałem 30-minutowy odcinek, 30-minutowy, no chyba tam było 30 minut z Max Payne'a dwójki, ale niestety uległ zniszczeniu. Tak, no i nie będzie tak jakby ósmego odcinka, znaczy będzie ósmy odcinek, z tym, że no tam gdzie przeszłem po prostu nigdy nie zobaczycie, ponieważ zostało to skasowane. No ale okej, mamy Far Cry 2, zaczynamy nową serię. Wow! Opcje. Troszkę zniżymy głośność, ponieważ jak raz chciałem właśnie nagrać Far Cry'a, to zaakceptuj. Co jest? Raz chciałem nagrać Far Cry'a, to po prostu był za... Okej, był po prostu za głośno był dźwięk i... No to nowa historia. Dobra, może być rekrut. Jesteśmy żółtodziobami. Aha, aha, okej. Ja już w to grałem. Tu jest mnóstwo misji pobocznych. Ja za bardzo tak nie wiem, o co w tej grze chodzi. Ale jest fajna nawałka, jest bardzo fajna grafika. Pomyślałem, że będzie to druga z moich serii. No i polska wersja językowa, to się ceni.
Okay, we go. Hey, sir, sorry for the delay. So you going to a hotel in Pala?
Niestety tego nie możemy jakoś w jakikolwiek sposób przyspieszyć.
Yeah, another place. It's lucky for you. Pala has only one hotel still working.
Strzałki, nic, enter, spacja. To jest taki film, który trzeba obejrzeć. Który wprowadza nas w całą fabułę tego, jak my się znajdujemy
See that place? You won't see any more very soon.
na tym kontynencie, co my tutaj mamy zrobić.
That's probably the last one who has full of rich people.
Ten taksówka wszystko nam opowiada po kolei z małymi, tak jakby, no, <clears throat> wiecie, o co chodzi.
Only money and connections can get you out.
Tak. To jesteśmy my. Twarzy nie mogę zobaczyć, a szkoda. Tak, mamy tatuaż jakiś, tak, mamy tatuaż.
Hey, Basoba! Hey, wena!
Nawet dwa tatuaże.
Bloody idiot. Nobody follows the rules anymore.
Mapa jest nasza.
Hey, man, ibhanoyi lihambile alisekho elinye.
A jest Strip Town. Czyli my...
I told him the plane's gone, but they don't believe him.
To, co jest narysowane na czerwono, to jest...
Everyone thinks the big plane is coming back.
Ja nie wiem, ja tak strzelam, ale to jest chyba najprawdopodobniej ta trasa, którą my przejdziemy właśnie z tym taksówkarzem.
Who can say anymore?
Od lotniska do miasta. Bo to jest taksówkarz, tak, to jest taksówkarz. Jeśli słyszycie mojego psa, to właśnie płacze, ponieważ ktoś wyszedł z domu i no i tak za wszystkimi płacze. Tak, mam psa.
Sanibonani, bahlekazi, ninjani?
Tajemnica. Oj, hej, hej, yo, yo, yo. Tak. Bardzo ładna koza. Ja tak zbytnio nie mam o czym gadać. To jest bardzo długi filmik. Ale postanowiłem go nie przyspieszać, nie robić żadnego cięcia, ponieważ jest fajny.
Hey, look at that. I see.
Nie, to nie jest żaden argument.
You so much fire. These birds are the virus, that thing. My brother has such a beautiful bungalow with a three cats.
Ponieważ myślę, że zasługujecie na to, żeby obejrzeć wszystko z tej rozgrywki, ponieważ tu wszystko jest dobre.
Hey, a rich man. A brush fire destroyed everything, and now he left the country. Yeah, killed it.
Więc nie będę, nigdy tak nie zrobię, że będę coś robił poza wizją, chyba że w Minecrafcie to tak.
This is Liberation Radio, speaking the truth for the truth seekers. And the truth is that your country needs you.
Ale no w takich grach typu strzelanki nie ma sensu robić coś poza wizją.
Beware the evil APR Scorch. The plague has gripped our beauty.
Także... Oho.
You're not fans of the DJ. Maybe his music choices, who knows?
Dobra. No, także wiecie.
Nguwe lo bozama uzimela i-checkpoint izolo, ne?
Jestem trochę przeziębiony,
Hayi, hayi mina mnumzane.
co może słychać, ale to chyba nie powinno wam przeszkadzać.
Ngikhuluma iqiniso, man.
Chociaż jak przeszkadza, to...
Where are you?
My passenger, driving him to the hotel in town.
Dobry murzyn!
Mm-hmm.
Z Afryka!
You come from the airport?
Dobry murzyn, dobry.
Yes, sir, the airport. Gentlemen, you are posted here all day, ne? On my way back, I grabbed some cold beer. You drink beer, ne?
Yep. Beer. We drink beer. Hurry up then. Move along.
Hurry up.
Yes, sir. Thank you, sir. See you soon, sir.
No, macie szczęście, że was nie zastrzeliłem. <coughs> Przepraszam.
Foreign. No, no offense. You know, these militia, they come into our country, steal everything, and they leave us nothing.
O czymś mówiłem? Nie, chyba nie. 17 maja chyba Diablo wychodzi, co nie? Trójka. Uiii! Pewnie ją zagram. No pewnie, na pewno. Jak mi pójdzie. A jak nie, to...
To nie wiem co. Ale jeszcze... Nie wiem co, ale wiem na pewno, że zagram. <clears throat> Schneller! Foster, Foster!
A lot of troops nowadays.
No to może trochę opowiem o Far Cry'u.
It's okay. They keep to themselves most of the time.
Co można w nim robić? Można chodzić. Wow. Można jeździć samochodem. Wow. Takie samochody jak mieli wojskowe mają z tyłu takie, wiecie, bronie, to też można z nich strzelać, z tym, że wtedy nie ma kto kierować. Dude. A możemy mieć przyjaciół.
Don't let this concern you. Just boys letting off steam, right? You remember how it is.
Coś jeszcze? Chorujemy na malarię. Uuu. No w zasadzie chyba tyle. No i mamy no, mnóstwo takich misji, takich od tych przyjaciół.
Everyone's trying to find a way out of the country. Only fools stay here.
Tak mi się przynajmniej <laughs> wydaje.
Fools and cab drivers.
O, się zaczyna. O Jezus Maria, no nie wytrzymam. Nie, sorry. <laughs> To był taki odruch niekontrolowany. Przepraszam. To się więcej nie powtórzy.
Okay, sir, we are here. We made it alive.
Akcja, jesteśmy na miejscu. Nawet żyjemy. Chyba ty.
Hey, are you okay? You don't look so good. You tired?
Du, du, du. Du, du, du. Wystarczy 5 minut w tym kraju, wszystko staje się jasne, tylko patrzeć, jak sprawy przybiorą zły obrót. Front i APR zbroją się po zęby i szykują do otwartej wojny. Moje zadanie jest proste. Mam zabić szakala, gnoja, który uzbroił obie strony. To jest chyba szakal. Chyba. Chyba na pewno. Muchy! Muchy latają. Nie, to chyba komary.
The target's presence in the state continues to be a stabilizing influence. He's largely responsible for the recent influx of weapons into the country in clear violation of the joint signatory framework.
Co ty nie powiesz?
His reputation as a dangerous arms dealer is well deserved. Orders are to terminate. Well, that didn't work out the way they planned. I'm still breathing and you're the one with malaria. You can tell it in the tribe, but that means fuck all, doesn't it?
A, aha. O ten skurwyl.
You're fired. You know it and so do I. You had your shot, but now it's over.
Wiecie co, o co chodzi? Wy wiecie pewnie, o co chodzi.
Since men like you only work for money, they're no longer my problem.
<laughs> Ale ja tak lubię wszystko tłumaczyć. Dude.
You'll have to find something else to do with yourself now.
<clears throat>
What your old clients don't seem to understand is that they can't kill me. Do you understand what I'm saying? Nobody can kill me. Nobody.
I'm the one who decides who lives and who dies. Me. You know, there's a book I read a long time ago. Still think about it every day. It helps me understand life out here. The book talks about men.
Ja też kiedyś czytałem pewną książkę codziennie, a nie myślę, Akademia Pana Kleksa czytałeś?
About what motivates them. Simple, really. A living being seeks above all else to discharge his strength. Life itself is will to power. Nothing else matters.
And nothing else matters. Nie umiem śpiewać. <laughs> Jeżeli czujecie się urażeni, jeżeli jesteście fanami Metalliki, bardzo przepraszam. Dobra, to był taki odcinek, który miał was przygotować do naszej serii, która niebawem się rozpocznie. Tak więc chyba zakończymy ten odcinek, ponieważ chciałem ten odcinek tak jakby poświęcić samemu filmikowi. Abyście zobaczyli ten filmik, zobaczyli, co jest grane w tym Far Cry, żebyście potem mieli jasność, o co chodzi w tej grze, bo naprawdę fabuła jest bardzo ciekawa. Ach, spadaj. Fabuła jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ciekawa i myślę, że powinniście ją zobaczyć całą, tak więc... A jeszcze nie wiem, czy mi starczy miejsca na dysku. <laughs> Taki joke. Nie, serio, mam mało. Zabijemy jednego gościa, zobaczcie, jak to wygląda. To jest nasz pasek życia. Męczymy się teraz z malarią. Okej, zabiliśmy dwóch. Jakiś gościułek tu. Nie wiem, czy tych też mamy zabić? Jest jakaś taka otwarta wojna, tylko nie wiem, jakie ja tutaj spełniam, że tak powiem, jaki ja tutaj spełniam warunek. A masz. Kim ja w ogóle jestem w tej wojnie? Czy jestem tym dobrym, czy tym złym? A masz, zestrzeliłeś go. Ty chamie jeden. Łożesz ty kur... A masz. Ożeż. Upsi. Chyba mnie przeuważył. No pobijcie się chociaż. Nie, luz, luz. Ja... Nie tutejszy. Ja wam chcę pomóc. Piw paw.
Chodźcie, walczymy. Ale nie we mnie! Sioto. Bożeż ty. Dobra, lecimy z nożem. Szarża! O, broń. No tak, chcę. Oż ty skurwy. Nie ma amfetaminki. Dobra, tak naprawdę to nie zginęliśmy, tylko po prostu, no, tak jakby zostaliśmy wykończeni malarią. <clears throat> No, teraz nas przewożą do szpitala. Dobra, także to byłoby na tyle z tego odcinka. Wiem, że nie był jakiś ekscytujący, ale powinien wam wystarczyć następny odcinek. Będzie, ja wiem, nie wiem. Teraz będą święta i TD, także zbytnio też nie mam czasu na wszystko.
You a mess, man.
Myślę, że w połowie kwietnia nie będziecie jakoś rozczarowani.
That business looks nasty.
Myślę, że nie. Także to było chyba by na tyle. Więc co on sobie robi? Well,
My name is Carbonell. I don't care what your name is.
bardzo fajnie.
You're just a problem right now. Who you working with? You got some of my guys killed at the hotel, you know that? So I think you work for me now. I've got a few errands for you, errand boy. Get on out here.
Możesz się przesunąć.
Get yourself kitted up. There's ammo and meds for you.
Okej, zapiszmy sobie grę. Zapisz i kontynuuj. Tak, tutaj już zaczynają te nowe gry. Tutaj 1%, 8% to było najwięcej z tego, co przeszedłem. No dobra. No to stwórzmy nowy zapis. Zapisz. Okej. Coś wam tu ukradnę. Można? Chyba tak? Tak. Dobry. Kurwa, o tym wiem. Okej. Proszę, to na wynos? Nie.
Uuu, unikalne rodzaje broni. Dobra.
All right, listen up, Slick.
To na wynos.
The shit really hit the fan back in town. There was supposed to be a ceasefire, but that's all out the window now.
I to na wynos. I jeszcze rybka. Nie, rybki nie można.
I work for a guy named Gakumba, local boss for the United Front.
Fuck.
I've got all my decent guys out in the field trying to keep the APR from making a land grab.
Okej, to był pierwszy... Nie, to był w ogóle...
So that just leaves you to take care of the monkey work.
To nie był odcinek. To był taki prolog, można to nazwać prologiem.
First thing, I need to get that piece of shit coupe outside back on the road. You look like a vocational school dropout.
Nie, to był wstęp do fabuły Far Cry 2.
Go out there and see if you can get the engine running. Try not to get distracted between the door and the car.
Także komentujcie, subskrybujcie.
You look like you're gonna drop dead any second. Guard!
Jeśli wam się bardzo spodobał ten odcinek, możecie dodać go do ulubionych, jakże pozytywnie ocenić komentarzem lub łapką w górę. Także do zobaczenia w następnym, już pełnoprawnym odcinku Far Cry'a. Cześć!